Cześć, tu Magda z Wnętrza Zewnętrza. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak robić zdjęcia wnętrz. Już od jakiegoś czasu wraz z mężem Piotrem
Zajmujemy się fotografią wnętrz.
zaczęło się od tego, że potrzebowałam zdjęcia wnętrz na mojego bloga wnętrzarskiego, a potem stopniowo doszło do tego, że w tym momencie fotografia to chyba większość naszych zleceń. Większość sesji realizuje Piotr.
Siema.
Część robimy razem, niektóre robię ja. Wydaje mi się, że większość tych, które ja robię, to są te, które <laughs> przygotowuję dla siebie na mojego bloga i właśnie pod kątem jakichś moich projektów, a Piotrek bardziej koncentruje się na tych zleceniach komercyjnych. Pytacie czasem o jakieś wskazówki odnośnie robienia zdjęć, bo wiadomo, nie zawsze jest możliwość zatrudnienia fotografa, czasem potrzebujemy zdjęć na szybko, czasem nie mamy po prostu budżetu, żeby zrobić profesjonalną sesję, a potrzebujemy mieć jakieś zdjęcia i co zrobić, żeby to wnętrze faktycznie na tym zdjęciu dobrze wyglądało. Mam dla Was kilka wskazówek. Pierwsza ważna rzecz przy zdjęciach wnętrz to ściany. Powinniśmy dbać o to, żeby one za bardzo się nie kładły, żeby te rogi zwłaszcza, które powinny być pionowo, nie były na skos. Jak popatrzycie na profesjonalne zdjęcia, to zobaczycie, że tam faktycznie ten pion zazwyczaj <laughs> jest. Jeżeli jest jakiś wyjątek od tej reguły, to przeważnie jest to zamierzone, a nie przypadkowe. I teraz co zrobić, żeby ten pion faktycznie utrzymać? Bo przecież jak wstaniemy, weźmiemy aparat i będziemy chcieli objąć cały pokój, no to te ściany zawsze się położą. I tu ważna rzecz, aparat powinniśmy trzymać w miarę prosto. Nie pochylać go w dół ani do góry, no ale jeżeli tak staniemy z aparatem prosto przy oczami, to no nie będzie widać podłogi prawdopodobnie. Dlatego najlepiej przykucnąć, pochylić się trochę, klęknąć. Zazwyczaj jednak dużo lepiej wnętrze wygląda, jeżeli jest fotografowane gdzieś na wysokości pasa. Oczywiście to trochę inaczej wygląda przy wnętrzach pałacowych na przykład, gdzie jest duża wysokość pomieszczenia, ale przy takim zwykłym metrażu zwykłych mieszkań to faktycznie gdzieś w okolicach pasa będzie najlepiej. Sprawdźcie sami. Zresztą ten przykład już fajnie pokazuje, że fotografia trochę kłamie, że to jest zupełnie inne spojrzenie na świat niż normalnie naszymi oczami. Oczywiście ta różnica jest po to, żeby ostatecznie zdjęcie wyglądało bardziej naturalnie i bardziej przypominało to, co my widzimy na co dzień, gdyż aparat no nie jest tak skonstruowany jak mózg i nie naprostuje tego wszystkiego sam, tak jak my to robimy w naszych głowach. Taka ciekawostka. Pamiętajcie o tym. Druga ważna rzecz przy fotografii wnętrz to statyw. Nie wyobrażam sobie robić zdjęć mieszkań z ręki. Wiadomo, to da się zrobić, niektórzy to robią, robią to właściwie bardzo często. I prawda jest taka, że w zależności do czego tych zdjęć potrzebujemy, to jeszcze nie musi być żadna tragedia. Na przykład do ogłoszeń nieruchomości, na strony, na portale, tam te zdjęcia mają dość mały format, więc jeżeli sobie podniesiemy niektóre ustawienia w aparacie, które rozjaśniają na przykład zdjęcie, trochę psując jego jakość, ale nie aż tak, żeby to było widoczne na takim małym zdjęciu. Dlatego da się to zrobić dobrze. Co nie zmienia faktu, że ja po prostu wolę zrobić na długim czasie, i mieć zdjęcie, które będzie ostre nawet w dużym formacie. Aparat na statywie i długi czas robienia zdjęcia daje nam też większe możliwości odnośnie jakichś efektów specjalnych. Można zrobić zdjęcie z duchem, coś poruszyć, można dzięki temu, że długo naświetlamy, dużo bardziej rozjaśnić to wnętrze tak naprawdę. Ważna rzecz z tym czasem naświetlania jest taka, że im dłużej zdjęcie się robi, tym może być jaśniejsze. Moim zdaniem, jeśli myślicie o fotografii wnętrz, to pierwszą rzeczą, jaką powinniście kupić po aparacie, to jest właśnie statyw. Statyw jest po prostu kluczowy. Jeżeli natomiast nie chcecie się tym zajmować profesjonalnie, nie macie statywu, nie chcecie go kupować, potrzebujecie zrobić jedną sesję, to nie przejmujcie się, da radę i bez tego. Natomiast do profesjonalnej fotografii zdecydowanie statyw to takie must have. Trzecia ważna kwestia to oświetlenie. Czy lampy zapalone, czy zgaszone? I tutaj są dwie szkoły. Ja sama zdecydowanie wolę zdjęcia, na których nie ma zapalonych lamp, gdyż światło żarówek raz jest białe, raz jest żółte, najgorzej jak są i takie, i takie w jednym pomieszczeniu. I potem na zdjęciach bardzo ciężko zrobić, żeby te kolory wyglądały fajnie. Całe pomieszczenie często wydaje się zbyt żółte, nie wiadomo właściwie, jaki jest kolor podłogi, jaki jest kolor mebli, jaki to jest odcień. Wszystko jest trochę zniekształcone. Światło dzienne jest najfajniejsze, moim zdaniem. Natomiast zdarzają się osoby, które robią zdjęcia przy świetle sztucznym i świetnie im to wychodzi. Chociaż mam poczucie, że przeważnie w takiej fotografii artystycznej bardziej są to lampy dekoracyjne, czyli jakiś kinkiet, jakieś żaróweczki, tak żeby to po prostu wyglądało bardziej klimatycznie, a nie po to, żeby doświetlać pokój. Natomiast jak robicie zdjęcie z ręki, bo nie macie statywu i nie możecie zrobić zdjęcia na długim czasie, to światło jest bardzo istotne. Im więcej światła, tym zdjęcie zostanie zrobione szybciej, będzie jaśniejsze, będzie bardziej ostre przede wszystkim. Dlatego wtedy te lampy czasem warto zapalić. Lepiej je zapalić i zrobić ostre zdjęcie, niż ich nie zapalić i zrobić zdjęcie albo na którym nic nie widać, bo jest tak ciemne, albo zdjęcie, na którym nie ma ostrości, prawda? Wtedy lampy zdecydowanie tak. Czwarta ważna rzecz to obróbka. Co tu dużo mówić, <laughs> jesteśmy już w takich czasach, kiedy obróbka zdjęć ma duże znaczenie. I przy fotografii wnętrz, moim zdaniem, kluczowe, poza rozjaśnieniem i wyrównaniem kolorów na całym zdjęciu, kluczowe jest poprawienie pionów. Bo jednak nawet jak ustawiamy na statywie, jak ustawiamy sami, to nie zawsze jesteśmy w stanie tak naprawdę zadbać o te wszystkie linie, żeby one <laughs> były proste. Czasem coś tam się przekrzywi. I właśnie dzięki obróbce na komputerze możemy to wszystko sobie ponaprawiać. Minimalne różnice y, zlikwidować. Fajną opcją jest też poprawianie wad obiektywu. Właściwie nie tyle wad, co pewnych zniekształceń. Różne obiektywy różnie po prostu zniekształcają obraz. Zazwyczaj to jest tak przy krawędziach i nie jest bardzo widoczne, ale jak sobie spojrzycie na niektóre zdjęcia, gdzie jest jakaś linia prosta blisko górnej krawędzi zdjęcia albo dolnej, to zobaczycie, że ta linia prosta wcale nie jest tak w stu procentach prosta, że ona czasem się uwypukla w którąś stronę i żeby tego nie było, programy graficzne potrafią to bardzo łatwo jednym przyciskiem właściwie naprawić w momencie, kiedy wiedzą, jaki to jest obiektyw, wiedzą, jak to poprawiać i to super działa i daje naprawdę dużą różnicę. Taka subtelna, ale moim zdaniem kluczowa w odbiorze. Więc nie zawsze to robiliśmy, a <laughs> teraz już tego pilnujemy i to jest naprawdę fajne. To jest taka opcja, o której warto pamiętać, jeżeli chcecie się tą fotografią zajmować troszkę bardziej profesjonalnie, ale jeżeli robicie zdjęcia tylko raz dla siebie, bo na przykład sprzedajecie mieszkanie i chcecie sami wrzucić ofertę do internetu, no to wiadomo, że raczej na ten jeden raz niekoniecznie będziecie kupować program do obróbki zdjęć, chociaż akurat na jeden raz można pobrać wersję testową, siedem dni Lightrooma za darmo na przykład i tam te wszystkie opcje są, ale musicie poszukać. To jest coś, o czym warto pomyśleć i pamiętać, mieć to z tyłu głowy. Jak się nie uda znaleźć, to trudno. Wiadomo, to nie jest jeszcze koniec świata, to nie jest kluczowe, ale warto o tym pamiętać. Myślę, że to ma dużo większe znaczenie w przypadku fotografii wnętrz niż na przykład w przypadku fotografii portretowej, gdzie dookoła twarzy jest zazwyczaj rozmyte tło i to, czy to tło będzie zniekształcone, czy nie, nie ma żadnego znaczenia. A w przypadku fotografii wnętrz jednak te linie ścian, linie sufitu, linie podłogi, linie mebli to ma bardzo duże znaczenie. My oczywiście w ramach obróbki zdjęć poprawiamy też inne rzeczy, dostosowujemy czasem troszkę balans bieli, kolory podbijamy, poprawiamy trochę ostrość, wyrazistość tych zdjęć. Jak to zdjęcia, czasem nad nimi trzeba troszkę popracować. Mam poczucie, że to nie są duże różnice. Tak nie bawimy się aż tak w grafikę, w dorabianie jakichś rzeczy na zdjęciach, tylko takie subtelne, kosmetyczne poprawki, żeby całość się lepiej prezentowała. Po piąte, H D R-y. H D R-y są bardzo fajną opcją w przypadku fotografii wnętrz, gdyż bardzo ułatwiają robienie zdjęć pod światło, czyli w kierunku okien, drzwi na balkon, tam gdzie po prostu jest bardzo duży kontrast pomiędzy tym jasnym elementem, jakim jest okno, a ciemnym, jakim jest ściana tuż obok, która jest najsłabiej oświetloną ścianą w mieszkaniu. Na czym polegają H D R-y? Na tym, że robimy kilka zdjęć o podobnych parametrach, ale o różnym czasie naświetlania. Czyli to zdjęcie, które robi się najdłużej, jest najjaśniejsze i na nim najlepiej widać tą najciemniejszą ścianę. Natomiast to zdjęcie, które robi się najkrócej, czyli najciemniejsze, jest takie, że wnętrze właściwie jest całe czarne, a okno jest wyraźne i widać to, co za nim się znajduje. Potem w ramach obróbki łączymy te zdjęcia i efekt jest taki, że ściany są jasne, bo komputer pobiera sobie jakby z nich obraz tych najjaśniejszych zdjęć, A okno nie jest przejaśnione, nie jest białą plamą, tylko jest wyraźne, a może nawet widać za nim na przykład drzewa, które tam się znajdują, więc ten obraz jest taki najpełniejszy. To oczywiście trwa, gdyż trzeba zrobić zamiast jednego zdjęcia kilka, a potem jeszcze je połączyć w ramach obróbki i na koniec obrobić to połączenie. Komputer mieli chwilę te zdjęcia, zanim je połączy, więc to jest bardzo czasochłonne, bym powiedziała. Natomiast daje fajne efekty. Ten efekt nie zawsze jest potrzebny. Czasem za oknem nie ma nic aż tak fajnego, co chciałoby się pokazać. Czasem może jest jakiś bałagan na balkonie i lepiej, żeby nie było tego widać. Dlatego tu trzeba samemu się zastanowić, na ile warto się angażować w taką technikę, a na ile nie ma takiej potrzeby. I z kwestii technicznych myślę, że te pięć podstawowych punktów w pełni Wam na razie wystarczą. Niektóre są bardziej pod kątem profesjonalnej fotografii dla osób, które bardziej chciałyby się zaangażować i więcej nauczyć, a niektóre są takie bardziej podstawowe, które możecie wykorzystać robiąc zdjęcia samodzielnie, nawet telefonem. Na przykład telefon <laughs> też może być na wysokości pasa, a nie oczu, żeby utrzymać pionowe ściany, więc to już sami skorzystacie z tego, z czego potrzebujecie. A teraz mam radę uniwersalną dla wszystkich, bez względu na to, czym robicie zdjęcia, jak robicie i co potem z nimi chcecie zrobić, czyli przygotowanie wnętrza. Tak jak przy fotografii portretowej wiadomo, że aparat jest ważny, ale też ważna jest na przykład makijażystka, ważna jest dobra fryzura, no bo jak piękne zdjęcie by nie było, to jeżeli sami akurat wyglądamy trochę nie za bardzo i mamy podkrążone oczy, jesteśmy zmęczeni, brudni, no to to zdjęcie nie będzie piękne, może będzie atrakcyjne pod kątem reportażowym, ale niekoniecznie sami będziemy zadowoleni z tego, jak wyglądamy. I ze zdjęciami wnętrz jest tak samo. Co z tego, że zdjęcie będzie bardzo dobre technicznie, jeżeli samo wnętrze jest po prostu brzydkie. I mam poczucie, że niektóre rzeczy da się łatwo naprawić samemu. Na przykład sprzątając dane wnętrze, usuwając jakieś y, niepotrzebne rzeczy. W przypadku wnętrz na sprzedaż czy na wynajem, to usuwamy rzeczy osobiste osób, które tam aktualnie mieszkają. Ułożenie poduszek, pościelenie łóżka, sprzątnięcie mydeł z łazienki. Wiadomo, że w łazience jest bardzo dużo kosmetyków, z których się korzysta, no ale jeżeli robimy zdjęcie choćby do ogłoszenia, to większość tych kosmetyków po prostu się nie nadaje do pokazania. To wygląda chaotycznie, brzydko, jakby był bałagan. Zdjęcie jest dużo bardziej wymagające niż oko ludzkie, gdyż my bierzemy sobie poprawkę na to, że jest bardzo dużo rzeczy. Sami koncentrujemy się na pewnych rzeczach. Natomiast aparat bierze ostrość na wszystko i szampony są tak samo dobrze widoczne jak piękne kafelki. Dlatego lepiej zabrać te szampony, których przecież i tak nie sprzedajemy, żeby klient koncentrował się na tym, na czym powinien się skoncentrować. I jeszcze taka rzecz, o której warto pomyśleć, to y, okna i to, na ile je zasłaniać, a na ile odsłaniać. Moim zdaniem najlepszą pogodą do robienia zdjęć we wnętrzach jest pochmurny dzień. Pochmurny, ale nie taki pochmurny jak w listopadzie, tylko taki <laughs> pochmurny jak latem.
Kiedy jest bardzo jasno, tylko po prostu nie ma ostrego słońca. Chmury działają jak blenda, rozpraszają światło, dzięki czemu wszędzie jest równomiernie jasno. Oczywiście w mieszkaniu zawsze jest ciemno, jasno jest tylko przy oknach, a <laughs> reszta to tak średnio. Nieważne jaka jest pogoda, zawsze jest dość ciemno, porównując z tym, jak się robi zdjęcia na zewnątrz. Natomiast w momencie, kiedy światło wpada takie rozproszone, to ta granica pomiędzy miejscami oświetlonymi lepiej i gorzej jest taka bardzo płynna. I moim zdaniem wtedy zdjęcia wychodzą bardzo fajne. Trudniej jest, kiedy jest ostre światło, kiedy jest słońce, które wpada do wnętrza i oświetla bardzo ostrym światłem pół pokoju. Wtedy jest problem. Można zrobić też <laughs> H D R-a na przykład i połączyć zdjęcia jaśniejsze, ciemniejsze, tak żeby trochę wyrównać to oświetlenie w pokoju i nie było sytuacji, że pół pokoju, to, na które wpada słońce, jest po prostu białą plamą, bo tak się często zdarza. I też się czasem mierzymy z tym problemem. Jeżeli jest możliwość zasłonić jakąś roletę, tylko oczywiście nie jakąś czerwoną czy niebieską, która nam rzuci taką kolorową poświatę na pokój, tylko jakąś białą czy kremową, szarą, no to wtedy warto czasem z tego skorzystać i zasłonić to okno, ustawić sobie aparat na statywie i zrobić zdjęcie na dłuższym czasie, dłużej oświetlając to ciemniejsze pomieszczenie, no bo z zasłoniętym oknem, ale jednak równomierne. Dzięki temu, że zdjęcie będzie robiło się długo, będzie jasne, możemy sobie jeszcze potem rozjaśnić na komputerze i będzie równe. Nie będzie tam żadnych odcięć, plam, nie będzie żadnego prześwietlenia i będzie super, więc <laughs> uważajcie na to. Ważne, żeby kluczowe miejsca wnętrza nie były prześwietlone. Jeżeli to będzie jakaś plamka na podłodze, na narzucie, gdzieś na ścianie, gdzie i tak nic nie wisi, to pół biedy. Grunt, żeby to jednak był mały element wnętrza, a nie żeby zdjęcie było takie zbyt ciemne albo zbyt prześwietlone. Mam nadzieję, że moje porady wydają Wam się proste i że będziecie w stanie zastosować coś z nich u siebie przy robieniu zdjęć wnętrz i mam nadzieję, że faktycznie zobaczycie efekty. To nie jest takie trudne, znaczy wiadomo, żeby zrobić takie zdjęcia jak w gazetach, też już trzeba mieć odpowiedni sprzęt. My mamy na przykład bardzo szeroki obiektyw, dzięki któremu możemy zrobić zdjęcia nawet w bardzo malutkich pomieszczeniach, takich jak ubikacja czy mała łazienka, no bo zajmujemy się tym zawodowo po prostu. Ale na co dzień robiąc zdjęcia nawet zwykłym telefonem, też da się zrobić fajne kadry, tylko trzeba wiedzieć, jak się do tego zabrać, żeby po prostu osiągnąć jak najlepszy efekt. Myślę, że świetnie Wam to wyjdzie. Jeżeli będziecie robić jakieś sesje korzystając z moich rad, pochwalcie się efektami, chętnie zobaczę. Jeżeli spodobał Wam się ten filmik, pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału. Z pewnością będą pojawiać się jeszcze jakieś vlogi w tym temacie. Do zobaczenia.
Pa!